Witam serdecznie, drogie wagi, na kanale IWI Tarot. Cześć, Iwi się kłania z tej strony. To czytanie dla Ciebie jest na czas tygodnia od dziewiątego do piętnastego lutego dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Czytanie jest ogólne, nie dla każdego i nie wszystko, dlatego warto brać tylko to, co z Wami współgra czy rezonuje. Zanim zacznę to czytanie, chciałabym ślicznie podziękować za to, że jesteście, subskrybujecie kanał, ym, lajkujecie, a za komentarz pani Agatce ślicznie dziękuję. <laughs> Jestem niezmiernie wdzięczna, że pani się do, tutaj odezwała i też proszę o inne osoby o komentarze. Naprawdę jest to dla mnie bardzo dużo, kiedy mogę przeczytać. Nie zawsze odpiszę, odpowiem, ale na pewno wszystkie te komentarze czytam, także zachęcam właśnie do pisania komentarzy, również do tego, by udostępniać mój kanał, tak by wzrastał, by docierał do jak największej ilości osób. I dzięki Wam to się właśnie dzieje. To co? Zaczynamy. Zaczynamy od Twojej energii, Wago. Zobaczymy, cóż tutaj się będzie chciało pokazać. Cóż uwagi, z jaką energią wchodzisz w nadchodzący tydzień. Mhm. Osierocone. Tik-tak. Hmm. Zgodnie z zasadami. Mlekiem i miodem płynące. Piękne karty, piękne karty ogólnie. To tak czuję, jakbyś ha, nowe życie i tu i teraz. Zobacz, co się tutaj dla Ciebie pokazało, Wago. Niepotrzebnie martwisz się. Yy, niepotrzebnie yy, wchodzisz w te negatywne myśli, które gdzieś tam po głowie ci krążą. Nie wiem, dlaczego masz poczucie straty.
Czujesz, jakbyś nie pasowała do reszty, czy nie pasował? Jesteś niepewna, bynajmniej tak tutaj karty mówią, co do swojego miejsca. Nie znalazłaś jeszcze miejsca dla siebie. To jest takie poczucie, kurczę, takie... Brakuje ci właśnie przynależności do jakiejś społeczności. Czujesz, że jesteś inna. Ale to jest tylko, tylko w twojej głowie. To są twoje myśli, twoje emocje. Chciałam ci powiedzieć, że czas pracuje na twoją korzyść. Tutaj pokazuje mi się czas, święty czas, boski czas, czyli coś płynie do ciebie bardzo dobrego. Coś, czego pragniesz, ale czego nie widzisz. Jesteś na dobrej drodze. Tutaj zobaczysz to w określonym czasie, boskim czasie. Czyli to nie jest określenie takie, wiesz, że w tym tygodniu, za trzy tygodnie, pięć tygodni. To może być w każdej chwili, albo za miesiąc, albo za rok. U każdego to będzie wyglądało inaczej i w innym czasie. Czuję to tak, jakbyś, że to zależy naprawdę od ciebie. Jeżeli przestaniesz myśleć właśnie w ten negatywny sposób, który cię hamuje jakby do rozwoju osobistego, to mm, będziesz, jak długo będziesz w ten sposób myślał, tak coś będzie stało w miejscu. A tutaj mamy kartę mlekiem i miodem płynące, nowe życie tu i teraz. Jesteś na dobrej drodze, tu i teraz, że coś nowego otwiera się w twoim życiu, że tak naprawdę wszystko masz, czego potrzebujesz, ale dlaczego ty tego nie zauważasz?
Hmm. Zobaczmy, co tarot powie w tym momencie. O jaką sytuację chodzi? Może nam coś podpowie. Zobaczymy. Cóż dla wagi? O co chodzi? Tutaj z tych kart, które się nam pokazały z wyroczni, mamy kartę Pazia Buław, As mieczy, Król buław, Piątka pentakli, ale ona się pokazała na poprzek. Właśnie wiele zależy od, od tego, jaką prawdę widzisz, masz w swojej głowie. Widzę, jakbyś miał jakieś, miała nowe pomysły na coś. I o tym mówisz komuś starszemu, może mądrzejszemu od siebie. Albo odwracajcie sobie tę energię, że ktoś młodszy tobie wskazuje jakby nową drogę, nowe pomysły na coś i od ciebie będzie zależało, jak podejdziesz do tej sprawy, do tej sytuacji. Może to być ktoś starszy od ciebie. Jeżeli jesteś mężczyzną, to ktoś młodszy może ci o czymś ważnym powiedzieć, jakieś właśnie nowe y, pomysły ci wskazać. Dużo zależy od tej rozmowy i tak naprawdę zależy, co ty z tym zrobisz. Pokazał się król denarów. Hmm. Cóż jeszcze? Sprawdźmy tego pazia. Paź buław to jest nowa droga, nowy pomysł, coś nowego, coś, co powoduje, że ty odchodzisz od osama-, osamotnienia, od tych negatywnych myśli. Tutaj jest rozmowa z kimś, gdzie pokazuje się karta piątki buław. Piątka to jest takie zubożenie emocjonalne lub ym, finansowe, czyli chodzi o ten brak, brak emocji pozytywnych, brak jakichś środków do życia. Coś tutaj jest pokaz- pokazane takiego, że ktoś wskazuje ci drogę, by odbudować z kimś relację. Może chodzić też o współpracę z, z drugą osobą, na przykład stworzenie nowej firmy albo jakiś nowy pomysł, by rozwinąć tą firmę, czy jakiś projekt. Sprawdzę tą piątkę denarów. Dlaczego ona mi się tutaj tak ukazała? Dlaczego ona się tak ukazała? Hmm. I pokazała się trójka buław. To jest nowy początek, nowa droga, która się otwiera, jeśli dojdzie do współpracy, ustalanie czegoś. Także tutaj ym, bardzo dużo zależy od Ciebie, jak podejdziesz do tej propozycji, do tej rozmowy. Bierzcie tylko to, co z Wami współgra, bo Ty możesz tutaj widzieć zupełnie inną historię. Tutaj tarot pokazał taką. Ale ewidentnie warto odejść od tych negatywnych myśli, bo to szczęście, to spełnienie w Twoim życiu już właściwie się wypełnia. Nowe życie wskazuje na to, że przychodzą nowe pomysły, nowe możliwości na tworzenie czegoś nowego. Tu i teraz, w tym momencie, kiedy będziesz oglądać to przesłanie. I hmm, karty opiekuńcze. Jak warto podejść do tej sytuacji? Wago, jak warto podejść do tej sytuacji? I mamy wybór. Rozważ ponownie swe zobowiązania. Masz prawo zmienić zdanie. Prawda. Mów prawdę. Uczciwość jest przepustką do prawdziwego życia. Kontakt. Skontaktuj się z kimś dla ciebie wyjątkowym. Ukochana osoba jest darem, który trzeba cenić.
I karta odkrywanie. Wsłuchaj się w swoje życie. Właściwa ścieżka ukaże się sama. Ok. To wszystko, co karty chciały powiedzieć na sytuację tu i teraz. Następnie sprawdzimy sobie, co w miłości, w pracy w nadchodzącym tygodniu będzie się działo Ciebie, Wago. Osobne przesłanie jest dla osób w związkach, osobne dla singli. Pod koniec każdego z czytań przychodzą odpowiedzi z kart anielskich i tutaj zachęcam Cię, byś sobie już teraz w głowie ułożył, czy ułożyła w głowie pytanie w temacie, który Cię interesuje, ok? Tutaj już mam karty wydzielone dla Ciebie, tak by zaoszczędzić czas. Także tasowałam, przygotowywałam to poza nagraniem. I tak, mamy tutaj y, czytanie dla związków i tutaj sprawdzimy. Tutaj są single, ogólna energia i praca. Zanim zacznę, nie single, tylko osoby w związkach. Dobrze, że nie otworzyłam. <clears throat> Jaka jest Twoja główna energia, Wago, na ten tydzień? I mamy dziewiątkę kielichów. I dziewiątka kielichów to jest bardzo fajna karta, bardzo dobra. To jest takie szczęście, spełnienie, spotkania towarzyskie. <clears throat> Jesteś gwiazdą wieczoru w tym tygodniu. Zobaczymy, o co tutaj chodzi. Mhm. Co ta karta chciała przedstawić? Hmm. Czegoś do szczęścia Ci brakuje. Chcesz odejść od zawieszenia, czyli być może nie masz z kimś tutaj kontaktu. Myślisz o tym, analizujesz tę sytuację. Pokazała się królowa Pentakli, czyli osoba z trygonu ziemi. Może to być ktoś spod znaku byka, panny lub koziorożca. To jest odejście od sytuacji, która nie służy. I pokazuje się na koniec królowa Pentakli, czyli odchodzisz od tego zastoju. Myślę, że będziesz, karty wskazują, że warto będzie spotkać się właśnie z tą osobą, o której teraz myślisz być może. Także taka ogólna energia się pokazuje. I teraz patrzmy, cóż w związkach. Mamy trójkę, czyli cesarzową. Jesteś żoną, jesteś mamą, albo myślisz o swojej żonie, o swojej partnerce. I cóż w związku z tą osobą? Możesz równie dobrze, no być, możesz być w tej energii, gdzie no mam właściwie wszystko, jestem spełnioną osobą w związku. Właściwie wszystko idzie po mojej myśli. Część z Was może być w ciąży. Także bierzcie to, co z Wami współgra i rezonuje. Cesarzowa, trójka denarów, rycerz mieczy i słońce. Tutaj widzę, że w tym tygodniu mogą być burzliwe rozmowy z partnerem czy partnerką. Chcecie uzgodnić coś na ten tydzień, być może spotkanie z kimś, a może jakąś, może wspólne wyjście. No, są te walentynki, może hmm, i szukacie jakichś możliwości, być może y, przez internet. Chcecie zrobić coś wspólnie, coś, czego wcześniej nie robiliście. Część z Was może chcieć po prostu wyjechać gdzieś za granicę, w ciepłe kraje, bo teraz u nas jest strasznie i zimno, nieprzyjemnie i myślę, że tutaj część z Was będzie chciało po prostu odejść od tej rutyny codziennej. Jaka jest rada? Dziesiątka kielichów, no proszę. Tutaj jest harmonia, tu jest miłość w związku. Warto słuchać siebie nawzajem, ustalać coś i poczekać na efekt tego, co już wcześniej ustalicie. To jest sytuacja karmiczna dla Was. Część z Was możliwe, że będzie chciało się oświadczyć. Jeżeli nie jesteście w związku formalnym, to powiem, że jeżeli masz ochotę podarować w tym tygodniu pierścionek zaręczynowy, to jest niezła okazja przecież, bo są te walentynki.
Długo nie będziesz czekać na efekt swoich działań. Sprawdźmy, co chcą powiedzieć karty anielskie. I tutaj przychodzi odpowiedź na Twoje pytanie, Wago. Jeśli chodzi o związki oczywiście. Poprawa zdrowia. Sytuacja się polepszy. Okej. Chociaż ja tam nie widziałam w ogóle w tych kartach, jakby ktoś był chory, no ale taki okres mamy, że no jest to możliwe. Dobrze, sprawdźmy w takim razie, cóż u singli. Pokazał się król buław. Król buław to jest... Hmm, możliwe, że kogoś takiego mać, masz na oku. Może to być mężczyzna starszy od ciebie, może niejednokrotnie być żonaty, ale możliwe, że cię bardzo pociąga w każdy możliwy sposób, czy nie? No nie. Ojejku. Ja tutaj widzę sytuację, gdzie on cię pociąga, ale ty wiesz, że on jest w związku. Czasem spoty... możliwe, że on będzie musiał oszukać swoją partnerkę, ponieważ spotkać będzie się chciał z tobą, gdzieś pójść na obiad. To są te walentynki, więc możliwe, że będzie chciał cię po kryjomu gdzieś zaprosić. Albo jeżeli ty jesteś mężczyzną, możesz być w takiej energii. Także odwracajcie sobie, jaka jest rada, jaka jest rada. I mamy tego mężczyznę z kwiatem. Hmm. Ja tutaj czuję niepewność. Nie jestem pewien, nie jestem pewna, czy warto, czy pójść na to spotkanie, czy mi nie zaszkodzi.
To jest jakby nowa sytuacja, gdzie nie będziesz pewna, czy nie będziesz pewien, czy mi to nie zaszkodzi. Karty radzą, by spotkać się z tą drugą osobą dopiero wtedy, kiedy będziesz pewien, że tego, czy pewna, czy tego naprawdę pragniesz. A cóż aniołki, w takim razie na to, co się pokazało. I również odpowiedź na twoje pytanie przychodzi. Medytacja przyniesie odpowiedź. Decyzja należy do ciebie. Okej. I sprawdźmy, cóż w pracy. Piątka pentakli. Hmm. Czym ty się martwisz? Część wag może w tym tygodniu być bez pracy. Może rzeczywiście jesteś chory, czy jesteś chora, jesteś na urlopie albo na zwolnieniu chorobowym. Martwisz się, o, że przez to możesz no, tą wypłatę mieć mniejszą niż zawsze. Możesz być również osobą, która w tym tygodniu szukała pracy, a jej może nie znalazła. Zobaczmy. Tu jest to zmartwienie, ale też nowa okazja do tego, by ją wykorzystać. Przychodzi ktoś z ofertą nowej pracy czy rozwiązania tej sytuacji, o którą się teraz martwisz. I to będzie spełnienie twoich marzeń, najskrytszych marzeń. Hmm. Jaka jest rada? Mamy kartę świat. Jeden cykl kończy się, kolejny zaczyna, czyli yy, już nie będzie tak źle, jak było, że ta sytuacja materialna poprawi się. Yy, U części z Was może mm, przyjdzie oferta gdzieś z zagranicy albo przez internet. Warto będzie Ten czas zainwestować właśnie w tą ofertę. Mamy cesarza, mamy pazia denarów, wieżę i słońce. <laughs> Czyli słuchaj, to jest jakby potwierdzenie tego, że przychodzi ktoś. Możliwe, że przez internet możesz się dowiedzieć o nowych możliwościach y, pracy. Może jakiś szef firmy może się do ciebie zgłosić. Warto będzie mm, wysłuchać tej osoby. Być może będziesz musiał się jeszcze dokształcić, ale będzie warto, ponieważ to ta praca będzie twoim spełnieniem. To jest to słońce, więc cokolwiek, o czymkolwiek, o czymkolwiek teraz nie myślisz, jest w stanie się spełnić, że te mm, sytuacje przykre dotyczące pracy, być może braku pracy, y, zmienią się w tym tygodniu o sto osiemdziesiąt stopni. Już będzie tylko lepiej. A cóż mają aniołki do powiedzenia dla Ciebie, Wago? Cóż mają dla Ciebie aniołki do powiedzenia w sprawie pracy oczywiście i odpowiedź na Twoje pytanie w przeciągu roku? Zaufanie. Czyli warto zaufać mm, osobie, która przyjdzie z tą ofertą. Tak naprawdę poczujesz w sobie, czy warto przyjąć tą ofertę, czy też nie. I na koniec jednorożce na ten tydzień. Co tutaj będą chciały Ci przekazać? Odwaga. Jesteś bezpieczny. Lęk to tylko złudzenie. Wyznacz nienaruszalne granice. Dobrze, kochani, to wszystko z mojej strony. Dziękuję ślicznie za uwagę. Życzę Ci, Wago, cudownego tygodnia i do następnego razu. Pa!